Wszystko, czego nauczono cię o atrakcyjności, jest kłamstwem. Jeśli masz dość bycia ignorowanym, odrzucanym lub tkwienia w pogoni za ludźmi, którym nigdy nie zależy, zostań ze mną. To, co zaraz ujawnię, wywróci do góry nogami wszystko, co wiesz o związkach. Ale uwaga, to nie jest dla osób o słabym sercu. Gotów poznać prawdę? Zaczynajmy. W świecie, w którym wszyscy każą ci być miłym i zawsze dostępnym, nic dziwnego, że czujesz się pomijany lub traktowany jako coś oczywistego. Oto prawda. Bycie miłym nie działa. To, co za chwilę usłyszysz, może kwestionować twoje dotychczasowe przekonania, ale jeśli zostaniesz do końca, dowiesz się, jak odwrócić rolę, kontrolować atrakcyjność i w końcu przestać gonić tych, którzy na ciebie nie zasługują. Zdobędziesz narzędzia, by to oni zaczęli gonić ciebie. A wszystko zaczyna się od zrozumienia ludzkiej psychologii i stoickiego mistrzostwa. Siła ignorowania. Dlaczego działa całe życie okłamywano cię na temat zdobywania uwagi? Świat mówi, że jeśli chcesz miłości i szacunku, musisz pokazać, jak bardzo ci zależy. Każe ci gonić, zasypywać uwagą, udowadniać swoją wartość. Ale prawda jest taka, im bardziej gonisz, tym bardziej oni uciekają. Siła ignorowania to jedno z najpotężniejszych narzędzi psychologicznych. Kiedy je opanujesz, nigdy już nie spojrzysz na związki tak samo. Dlaczego to działa? Uwaga jest wartościowa tylko wtedy, gdy jest rzadka. Kiedy ktoś wie, że może mieć twoją uwagę, kiedy tylko chce, staje się ona bezwartościowa. Ale kiedy ją wstrzymujesz, kiedy zmuszasz ich do pracy nad nią, stajesz się wartościowy. Nagle myślą o tobie, a nawet mają obsesję. Zastanawiają się, dlaczego nie gonisz ich jak wszyscy inni. To sprawia, że oni zaczynają gonić ciebie. Ignorowanie nie jest brakiem kultury. To tworzenie przestrzeni i bycie rzadkością w świecie, gdzie wszyscy są ciągle dostępni. Ta rzadkość napędza pożądanie. Zasada rzadkości. Celowo wycofaj się, szczególnie na wczesnym etapie. Nie bądź zawsze dostępny. Nie odpowiadaj natychmiast. Niech to oni inicjują kontakt. Pokazujesz, że twoja uwaga jest cennym zasobem. Dwa. Wyzwalacze emocjonalne. Huśtawka uczuć, atrakcyjność nie jest logiczna. Nie chodzi o pieniądze, wygląd czy to, jak dobrze kogoś traktujesz. Chodzi o emocje. Ludzie zakochują się z powodu tego, jak się przy tobie czują. Powszechny błąd. Ludzie myślą, że zasypując kogoś komplementami i prezentami, wygrają jego serce. Prawda jest taka, że zbyt wiele pozytywów może odstraszyć. To emocjonalna kolejka górska, wzloty i upadki tworzą najsilniejszą atrakcyjność. Ludzie pragną ekscytacji, a nie gładkiej, nudnej jazdy. Jak wyzwalać emocje? Mieszaj, trzymaj ich w niepewności.
Jednego dnia jesteś zaangażowany, dając pełną uwagę. Następnego dnia wycofujesz się, dając przestrzeń i sprawiając, że zastanawiają się, dlaczego nie jesteś tak dostępny. Chodzi o równowagę między przyciąganiem a odpychaniem, push and pull. Wzmocnienie przerywane, intermittent reinforcement. Dawanie emocjonalnych wzlotów, po których następują chwile niepewności, uzależnia. Nie wiedzą, co dostaną następnym razem, więc wracają po więcej. Stwórz emocjonalny kontrast, skomplementuj, ale potem rzuć wyzwanie. Zaangażuj się, a potem stwórz dystans. Postawa wysokiej wartości. Sztuka dystansu emocjonalnego prawdziwej wartości nie trzeba udowadniać. Prawdziwa wartość jest oczywista. I tu wkracza sztuka dystansu emocjonalnego, detachment. Ludzie o wysokiej wartości nie gonią innych, nie błagają o uwagę. Nie inwestują nadmiernie w tych, którzy nie inwestują w nich. Są zdystansowani, nie oznacza to, że nie dbają, ale rozumieją swoją wartość i nie potrzebują ciągłej walidacji. Dystans jest atrakcyjny, bo świadczy o pewności siebie. Pokazuje, że jesteś bezpieczny w tym, kim jesteś i nie potrzebujesz nikogo, by cię uzupełnił. Przestań próbować udowadniać swoją wartość. Zamiast tego skup się na budowaniu życia, z którego jesteś dumny. Kondycja, kariera, pasje. Kiedy prowadzisz satysfakcjonujące życie, twoja wartość mówi sama za siebie. Samowalidacja. Ludzie, którzy sami się walidują, nie potrzebują, by inni czynili ich wartościowymi. Ta pewność siebie jest magnetyczna i przyciąga ludzi, ponieważ nie emanujesz desperacją. Opanowanie subtelnego wpływu. Wpływ nie polega na manipulowaniu. Polega na tak głębokim zrozumieniu ludzkiej psychologii, że wiesz, jak subtelnie prowadzić innych w pożądanym kierunku. Subtelny wpływ polega na małych rzeczach. Sposób, w jaki nawiązujesz kontakt wzrokowy, ton głosu, pewność siebie i granice, które wyznaczasz. Te niemal niewidoczne wskazówki wpływają na to, jak ludzie cię postrzegają. Ćwicz pewną mowę ciała. Stój prosto, utrzymuj kontakt wzrokowy. Użyj mirroringu, subtelne naśladowanie mowy ciała, aby stworzyć podświadome połączenie. Dowód społeczny, social proof. Ludzie chętniej podążają za kimś, kogo postrzegają jako pewnego siebie i opanowanego. Kiedy emanujesz kontrolą, inni naturalnie podążają za tobą, ponieważ ufają twojej ocenie. Jak samokontrola wzmacnia atrakcyjność, im bardziej jesteś reaktywny, tym mniej masz kontroli. A im mniej kontroli, tym mniej jesteś atrakcyjny.
Stoicki spokój to jedna z najpotężniejszych cech. Zdolność do zachowania opanowania bez względu na okoliczności. Ludzie naturalnie lgną do tych, którzy są spokojni pod presją. Stajesz się liderem, do którego inni zwracają się po siłę. Mistrzostwo emocjonalne. Kiedy inni tracą spokój, ty pozostajesz opanowany. Ta dyscyplina jest atrakcyjna, ponieważ sygnalizuje pewność siebie i kontrolę. Praktykuj robienie pauzy, zanim zareagujesz emocjonalnie. Pewność siebie. Poprzez ciszę większość ludzi nie radzi sobie z ciszą. Ale kiedy czujesz się komfortowo w ciszy, sygnalizujesz ogromną pewność siebie. Mówisz światu, że nie musisz być ciągle w centrum uwagi. Cisza mówi głośniej niż słowa. W związkach wstrzymywanie się z odpowiedzią tworzy napięcie, a napięcie utrzymuje zainteresowanie. Im więcej mówisz, tym więcej ujawniasz. Im mniej tajemnicy, tym mniej atrakcyjności. Antycypacja. Kiedy nie spieszysz się z odpowiedzią, osobiście lub w wiadomości, tworzysz oczekiwanie. Oczekiwanie zamienia się w atrakcyjność. Używaj świadomej pauzy, by zwiększyć swoją obecność. Tajemnica i dystans ludzie nie cenią tego, co w pełni rozumieją. Im bardziej jesteś przewidywalny, tym mniej jesteś interesujący. Tajemnica jest potężna, ponieważ utrzymuje ludzi w zaangażowaniu. Kiedy ktoś nie wie o tobie wszystkiego, jego ciekawość rośnie, a im mniej im dajesz, tym bardziej pragną. Połącz to z dystansem, a stajesz się trudny do odparcia. Nie bądź otwartą księgą. Trzymaj części swojego życia dla siebie. Im wolniej ujawniasz, kim jesteś, tym dłużej utrzymujesz ich zainteresowanie. Odrzucenie. Jako siła odrzucenie nigdy nie dotyczy ciebie. Dotyczy preferencji, uprzedzeń lub bagażu emocjonalnego drugiej osoby. Twoja siła polega na reakcji na odrzucenie. Prawdziwi zwycięzcy reagują z wdziękiem i pewnością siebie. Wzruszają ramionami i idą dalej. To pokazuje, że twoja wartość nie jest związana z cudzą opinią. Jeśli zostaniesz odrzucony, uśmiechnij się, powiedz nie ma problemu i odejdź pewnie. Pokaż, że nie jesteś zdesperowany. Manipulacja czy strategia? Manipulacja polega na oszukiwaniu, by zdobyć coś kosztem innych. Strategia to zrozumienie psychologii, aby nawigować w związkach w sposób, który przynosi korzyści obu stronom, na przykład tworzenie zdrowszej równowagi, by oboje inwestowali, zawsze sprawdzaj swoje intencje. Jeśli twoim celem jest wzajemny szacunek i atrakcyjność, używasz strategii. Jeśli cel jest czysto egoistyczny, przekraczasz linię. dziesięć. Równowaga.
Pewności siebie i wrażliwości. Pewność siebie jest atrakcyjna, bo pokazuje siłę. Wrażliwość jest atrakcyjna, bo pokazuje człowieczeństwo. Balansując te dwie rzeczy, stajesz się nie do zatrzymania. Bądź wrażliwy z pozycji siły. Przyznanie się do wad, obaw lub niepewności bez szukania litości sprawia, że jesteś bardziej autentyczny i łatwy do utożsamienia się.